Wow! Cześć, siemanko, hej moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku w grę Minecraft. W tym odcinku kontynuujemy przebudowę naszego domku. Ostatnio przenieśliśmy sobie tutaj trochę podstawowych rzeczy, wrzuciliśmy nasze skrzynki na narzędzia. Teraz może wstawmy podłogę, skoro udało nam się nałapać trochę tego drewna. Mm, okazało się w ogóle, że to wszystko jest dębowe, nie wiem dlaczego, oddałbym głowę, że to była dżungla, no ale to trudno. Podłogę możemy zrobić na przykład brzozową, żeby się odróżniała od reszty, bo brzozowe deski są takie trochę jaśniejsze, no nie? Więc na przykład od schodów jest teraz inna. Myślę, że to też wygląda spoko. Więc tak, tutaj będą dalej schodziły schodki, bo robimy ten nasz dostęp do jakiejś kopalni kamyka, no nie? Kamyka i nie tylko, zobaczymy, co sobie wybudujemy. Mm. Tu bym chętnie przesunął tą ścianę dalej, bo wygląda to tak trochę biednie. Ale nie za bardzo możemy tą ścianę przesunąć, bo tutaj mamy końcówkę dirta już. Chyba żebyśmy jakoś sztucznie po prostu to przedłużyli. No nie, bo tu jak rozwalimy, tak, to już jest to mieszkanko. Nie wiem, jak to widzicie. Moglibyśmy ewentualnie zrobić taki myk. Patrzcie. Że nic, tutaj się kończą schodki. I jeszcze mimo to dookoła jest jedna taka warstwa. W sumie nie wygląda to źle. To zróbmy tak. Dobra, tylko że haczyk jest taki, że dalej mamy za mało kamyka. <laughs> Dużo za mało kamyka. Nasza kopalnia już się robi całkiem głęboka. Z moich czasów się schodziło na wysokość Y równo szesnaście. No nie? Nie wiem, czy widzicie te trzy współrzędne po lewej. I tam było najwięcej diamencików do znalezienia. W sumie tak teraz nie zależy na surowcach, chociaż miło, że właśnie jakiś spotkaliśmy. Co na tym, żeby zdobyć trochę tego kamyka. No ale jak, jak dają, to się bierze, nie? <laughs> Dobra, mamy już trochę kamyka, może nie za dużo, ale zawsze coś. To weźmy się za wyłożenie tutaj ścian. Moglibyśmy zrobić albo drewniane, tak jak tutaj, albo kobla. Myślę, że zrobimy kobla.
Dobra, wygląda to całkiem ok. Teraz stawmy tutaj jakieś szybki, bo zaraz nas sprzątną pająki. Po namyśle zrobiłbym tu jednak trochę większy prześwit. Zamiast zrobić takiego jednego wielkiego ciągu, moglibyśmy na przykład spróbować zrobić trochę mniej, ale większych otworów. Nie takie trzy na trzy, albo nawet cztery. Albo zabudować tutaj wszystko, a tam zrobić przeszklony róg. Hmm? Szkło ma ten minus, że jak się postawi, a nie ma się jakichś specjalnych kilofów, no to już dupa. Ściągając go po prostu się rozbija. Dobra, na pewno fajnie by było mieć tutaj... Fajnie by było mieć tutaj taki narożny prześwit. Zobaczymy, na ile nam w ogóle szkła wystarczy. Hmm. Dobra, jeszcze z jeden co najmniej. A ten jeden widzę, tu już wypełnia. No, wygląda to spoko. Teraz tu, no ile byśmy chcieli w tą stronę iść? Moglibyśmy albo już tutaj skończyć i tutaj tak zabudować. Na przykład równo ze schodami. Hmm. I tu jeszcze dodajmy trochę szkła. Dobra, pięterko minus jeden skończony. Mamy widok, a jednocześnie nic nas tu nie sprzątnie. Tutaj nasze mikrowejście do domku. To wygląda w zasadzie jak wejście do jakiejś kopalni w tym momencie, no ale od czegoś trzeba zacząć. Tutaj możemy sobie zrobić po drugiej stronie podobny trik na skrzyneczkę, nie? Albo lepiej niż na skrzyneczkę. Na piece. Można by było zrobić cztery na przykład, tylko to nas sieknie ostro, jeśli chodzi o bruk. Dobra, a tę skrzyneczkę gdzie byśmy mogli dać? Moglibyśmy dać gdzieś tutaj na górze z takimi rzeczami ad hoc. Zrobiłem jednak jeszcze te piece, żeby mieć już to dokończone. Dobra, co tu dalej, jeśli chodzi o upgrade? Chciałem tutaj pół klocki kamienne dać od dołu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Żeby zrobić takie półklocki, trzeba w jednej linii sobie ustawić po prostu materiał, który nas interesuje. Na przykład tutaj będziemy mieć trzydzieści tej brukowej płyty, no nie? A możemy trzydzieści sześć od razu. Mam nadzieję, że to będzie wypał. Teraz tak. Hmm? Wygląda to chyba lepiej. Kwestia, jak to będzie się łączyło z szybą? A, chyba nie przeszkadza jakoś szczególnie.
A może tak by zostawił? Tylko zewnętrzna część. Hmm? Jak to wygląda z dalszej odległości? W miarę ciekawie, nie? No, zostawmy tak, bo jakbyśmy to zabudowali, to z kolei mógłby się zrobić trochę klocek. Dobra. Teraz tak. Chcieli tak naprawdę po to drewno poszliśmy też w dużej mierze, żeby zrobić te barierki do końca, nie? Więc to nam trochę w życiu nie wyszło. Ale za to mamy dużo dębowych desek, które moglibyśmy użyć tutaj na podpory. Więc spróbujmy jeszcze raz. Tak, tak, tak. No. Dobra, tu mamy skończone. Z tej strony, z tego co pamiętam, było do końca, tak. Czyli to by było ok. No tak, jakieś wejście na dach by nam się przydało, albo w ogóle jakiś inny dach niż taki klocek. No ale to, to spokojnie. Teraz jeśli chodzi o filary, to zróbmy je może ze zwykłych dębowych desek. Teraz tak, gdzie by się to miało zaczynać? Tak by lewitowało, no to chyba, że tak. Mm. Żeby nie było na samej krawędzi. Tutaj będzie w cholerę to długie. Jeszcze jedno nam zostało. No, jak dla mnie wygląda zdecydowanie lepiej niż wcześniej. Zaczyna się w końcu coś dziać, nie? Ten płot tropikalny, nie wiem, czy mi pasuje do całej dębowej budowli. I nie wiem, czy się ciut nie zrobiło zbyt masywnie, jeśli chodzi o koble. Ciekawe, czy jakbym rozbił te rogi i dał brukową płytę, to mógłbym zrobić to trochę takie węższe. Zobaczcie, rozwaliłbym to. Bym z tego dał tak. Runda druga. Wygląda lepiej? Wygląda lepiej. Coś, coś się tutaj dzieje teraz, no nie? Dobra, tutaj mamy trochę więcej miejsca. Gdzieś tu moglibyśmy sobie zrobić farmę na zwierzątka. Ale pierwsze co? Wezmę, wymienię ten płot jednak na dębowy. Dobra, wygląda lepiej. Pajączek nas tam obserwuje z daleka, tylko czerwoną kropeczkę widać. Oha. Nie wiem, czy słyszeliście, ale gdzieś tutaj słychać potworki. Musimy być przy jakimś cave'ie. A. O. To mi wygląda na rawin, czyli rów.
Całkiem się składa fajnie, bo łatwiej w takich miejscach znaleźć surowce. Uuu, ile creeperków. Co by tu teraz zrobić? Żeby tam zrobić wygodne zejście. Poszerzmy tutaj może trochę ten korytarz. I tutaj zrobimy po prostu zejście na dół. Wykopiemy bardziej oldschoolowo, czyli zrobimy takiego shafta trzy na trzy i polecimy tutaj drabinką. Żeby zrobić drabinę, trzeba było mieć wciul patyków. Dobra, może piętnaście nam wystarczy. Dobra. Mamy teraz wjazd, będziemy mogli sobie to tutaj pozwiedzać. Tak nam raczej nic nie powinno móc przejść tutaj do środka. Więc myślę, że taki szybik będzie spoko. Na jakim my w ogóle jesteśmy poziomie? dwadzieścia dziewięć, nie wiem, to może tutaj już nawet będą diamenciki. Zapowiada się całkiem fajnie. Jakiś czas temu był taki trik, to się nazywało chyba Water Ladder. I się dawało mm, naprzemiennie drabinę z wodą, czy coś takiego i wtedy się super szybko po drabinach poruszało. Więc to było znacznie lepsze niż schody, ale jakoś tak, nie wiem, pomyślałem o tym jako pierwszy. Więc już trudno. Posprzątałem E Q i teraz tak. Jeżeli chcemy to zwiedzić, przydałoby nam się trochę zupgrade'ować nasz ekwipunek. Więc tak, zamiast kamiennego weźmy sobie na przykład, zróbmy stalowy miecz, znaczy żelazny. I to, co nam zostanie, to moglibyśmy spróbować wpakować w armor, no nie? Więc tak, żeby zrobić miecz, no to już znacie. Pyk, gotowe. O jeden więcej obrażenia jest, więc w sumie będzie. Spodnie się robi takie na kształt spodni. Plus pięć do zbroi. Buciki to są takie dwie sztabki pionowo po dwóch stronach. Hełm to jest taki jakby krzesełko. No i zostały nam trzy sztabki, no to na pancerz to nam nie wystarczy.
Tu mamy tunikę obecnie, więc dramatu nie ma. W miarę jesteśmy uzbrojeni. Ej, wiecie co? My chyba jesteśmy trochę tutaj cienko z żarciem. Bo ja <laughs> już nic więcej nie mam. To może jeszcze zanim pójdziemy na walkę z potworami, to pójdźmy najpierw na walkę z naszym głodem i załatwmy sobie jakieś żarcie gdzieś tutaj. Albo jeszcze lepiej. My znaleźliśmy gdzieś w którejś skrzynkę pszenicę, no nie? A pszenica może być używana do lurowania krów, więc moglibyśmy sobie wziąć tutaj jakieś krówki, przynieść, strzelić jakoś taką zagrodę na szybko, powiedzmy tutaj. Hmm. Jeszcze trzeba by było zrobić bramkę, ale to dobrze, to bramkę zrobimy sobie potem, na razie, żeby nam słońce nie uciekło. Gdzie jest słoneczko? Nie, gdzieś tam za górami. I spróbujmy znaleźć jakieś krowy, pokażemy im tą pszenicę i one powinny wtedy za nami pójść. Moglibyśmy je sobie tutaj namnożyć, mielibyśmy bez problemu z żarciem. Dobra. Widzicie tego ciupka, to on nie jest agresywny, dopóki się na niego nie spojrzy. Świnkę nie wiem, czy też się pszenicą zachęcało? Idziesz ze mną? Czy mam jej dać? Nie da się jej dać. Hm. A do świń chyba się dawało marchewki, ale marchewek nie mamy. O, jest krówka. Jest krówka. Przydałaby nam się dwie, żebyśmy mogli je mnożyć. O, jest druga krówka. Chodźcie. Idziemy do waszego nowego domku. Nie ma tutaj rozróżnienia na samczyki i samiczki, więc tym się nie trzeba martwić. No chodźcie. Cip, cip, cip. No i tutaj. Dobra, jak się im da, widzicie, tą pszenicę, to one dostają takie serduszka, no i zaczynają sobie robić dzieci. Dobra opcja. Dobra, na razie nie zabijajmy naszych szczęśliwych rodziców. Wiesz, krz, krz, krz. Nie, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Zróbmy jakąś bramkę, bo to są jaja. Mm, bramka, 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 bramka. To było chyba kijki na bokach, a w ten sposób, no, tropikalna furtka. Na środku deski, na bokach kijki. No i ten mały szczyl tu wybiega. Dobra, mamy nasze pierwsze zwierzątka. To resztę, co teraz sobie znajdziemy, no to możemy już sprzątnąć. Coś tutaj faktycznie jest?
Nie. Ślepy zaułek. Tak, nie wiem, czy marchewki gdzieś można dziko znaleźć. Chyba nie. Chyba trzeba je wyhodować, więc musielibyśmy sobie znaleźć nasionka albo znaleźć... W Minecrafcie są też wioski. W tych wioskach są N P C-ki, to można kupować różne rzeczy za niebieskie, zielone kamyczki. Jeden taki znaleźliśmy przed chwilą. O, cześć. Dziękuję. Jest trzy mięska. Ciekawią mnie te pszczoły. Gdzieś widzieliśmy ul w którymś momencie, nie? No, ciekawe, czy da się go po prostu tak wziąć i zwinąć. I czy one robią nam jakiś miód może? Cześć pszczoła. Skoro jest pszczoła, to gdzieś pewnie jest ten ul, nie? Tam jest jeszcze jedna pszczoła. O, tutaj. To nie było takie ciężkie. Mam miodek. Nie wiem, siekierą? Ła! Nie. Ścigają mnie. Chyba nie są zadowolone. Wow. Jeżeli jesteście ciekawi, czy przeżyjemy to spotkanie z pszczołami, to nie zapomnijcie zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. No i jak zawsze zostawiajcie lajki i komentarze, co sądzicie o serii. Dzięki, cześć.